Wiewiórki i bobry? Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejnym odcinku z tej takiej sagi dwuodcinkowych epizodów w ciągu jednego dnia. No więc właśnie, to jest drugi odcinek tego samego dnia, ciąg dalszy wydarzeń z odcinka porannego. To, co dzisiaj Państwo zobaczycie tu w tym epizodzie, to po prostu kontynuacja naszego dnia dzisiejszego. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli nie oglądaliście porannego odcinka, bardzo zachęcam, bo tam po prostu będziecie mieli pewien podkład i wyjaśnienie tego, skąd znaleźliśmy się właśnie tu i w tym momencie. No a do tego momentu lecimy właśnie teraz. Zapraszam serdecznie do oglądania. Jedziemy teraz z Asią, między innymi w poszukiwaniu mebli już jakichś do tej części restauracyjnej, kawiarnianej. Tu jeszcze tylko podzielę się z Państwem. Proszę bardzo. Nasza siódemeczka. Dzień dobry, dzień dobry, stracholce. Większość jasnych. Tym razem to fajne bardzo. Różnorodne. Cześć bąbelki. Dobra, nie stresuję Was już. Na razie osobno są odstawione od matki przyszywanej, <laughs> dodajmy, yy, żeby nie, nie zadeptała ich, bo jeszcze tam siedzi na jednym jajku i niech się skupi na tamtym, a później wrócą wszystkie tam.
បងថ្ងៃនេះ មានកូនក្មេង ហ៎
Ale jeszcze ze dwa, trzy dni je potrzymamy. Niech nabiorą siły tutaj. Po drodze mijamy jeszcze tą drugą sakurę. A czemu tu nie zajrzeć? A jak mają więcej piłeczek, to od razu nie kupić. A może jeszcze coś rzuci się im w oczy. To jest mniejsza sakura od tamtej, ale mają też inny towar trochę czasami. Od razu idziemy tam, gdzie mogą być jakieś kwestie, tematy meblowe. Jestem niestety niemile zaskoczony. Jest mnóstwo kijów do, do golfa, ale nie ma piłeczek. No to trzeba będzie pojechać kupić w sklepie normalnym. A Asia tam się z tyłem do mnie stoi i pytam się, mówię, może buty dla dziewczynek jakieś. Asia to nie odwraca się, mówi, dobra, dobra. Mówię, no to znalazłem. <laughs> Fajne takie. Pim, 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 pim. Dużo takich drewniaków różnych tutaj jest. Śmieszno. Uuu. Uuu. Luneta. Nie działa. Czy zamknięta?
Can you see?
Nope. Trochę działa. Trzeba ustawić dobrze.
Yes.
Yeah, yeah, you can actually, if you will.
Piłeczek do golfa niestety nie ma. Jeszcze pytałem się e, pani. Także no trudno. E, lipa trochę. <laughs> Będzie trzeba kupować e, w sklepie na polu golfowym. Ale za to znalazłem czajnik. Niby second hand, ale taki śmieszny. Ważne, że nie aluminium. Bardzo zgrabny, duży dosyć. Bo tak zawsze jak teraz jak gotujemy sobie, nie wiem, wodę na, na to, żeby sobie herb-, zrobić herbatkę naparzyć, czy taką tą pyszną e, ziołową, czy, czy zwykłą, to po prostu w, w, gotuję w garnuszku, bo nie mamy czajnika. No tak będziemy mieli czajnik, o. To wezmę. W ogóle tu są jakieś takie fajne rzeczy. Jesteśmy w pierwszym ze sklepu, który mijamy, po prostu jedziemy sobie po drodze, widzimy coś z meblami, to się zatrzymujemy. Eee, no to takie różne są meble. Dużo takich biurkowych widzę rzeczy, czyli biurowych, <laughs> innymi słowy. No wejdę do środka. Jest okej? O proszę, wyprzedaż po osiemdziesiąt osiem dolarów. Takie biurko. Fajne, podoba mi się. Tu po dziewięćdziesiąt osiem. Chyba trochę większe po prostu. Wieszaki jakiś. To taka, taki jysk jest. Bo nie Ikea może, ale taki jysk to mogą... O, jakie hokery. Śmiesznawe. No proszę, jaki design. Co jest day? Ło, te są wypasione. Na takim to można posiedzieć sobie trochę. Bardzo fajne. To całe takie sety kawiarniane. Ty spiknę. O, o, jakie kontuary, jakie bary. Można? Co to za lastryko tutaj jest? Ty, no to wygląda elegancko. Taki naprawdę hotelowy. Dzień dobry. Można paszport prosić? Paszport Polsatu może być. Fajnie tutaj jest. Tutaj takie konferencyjne szafy, lustra. To dobrze wiedzieć. Szafki do siłki, na siłkę na przykład, czy basenik. Podoba mi się to. I włączają nam światło i, i wichury, jak się przechodzi. Fajne. Dobra, szafy nie potrzebujemy zupełnie. Nie ta sekcja. Całkiem quiet okej. <laughs> Dobre, dobre, podoba mi się. O, muszę wziąć, przyjechać tutaj w sprawie mebli do sklepu z filtrami. Tutaj jeszcze sypialniane tematy. Materace, łóżka, takie szafy typowe do sypialni, do pokoików dziecięcych. Jest w czym wybierać. Fajne. Zapomniałem powiedzieć, że zapomniałem powiedzieć, że ostatecznie Mama nie zabrała Juny do Kohkongu i siedzą w Siem Reap. Podobno za duże burze tam są. No i jutro się umówiłem, że mamy przyjść z Juny tutaj na tę taką rozmowę, nazwijmy to nie kwalifikacyjną, ale to znaczy na swój sposób kwalifikującą ją do odpowiedniej klasy. No, to jutro mamy tu przyjść, a teraz idziemy z Asią dowiedzieć się, jakie są możliwości i warunki przeniesienia ewentualnie Juny tutaj. Juny. Brandy. Tutaj mają takie szkolne busy, ale powiedziała pani, że to jest za daleko i tam nie stamtąd nie będą dowozili. No właśnie, to jest za daleko, dla busów nawet. A ja musiałbym robić tą trasę cztery razy dziennie. Na siódmą trzydzieści, o jedenastej ją odebrać, na trzynastą ją przywieźć, o siedemnastej ją odebrać. Cztery razy dziennie. I przez całe miasto. Przecież to jest rozbite zupełnie całkowicie dzień. Nie wiem, czy to ma sens. A jakbym chciał zatrudnić kogoś, w sensie po prostu, żeby ktoś ją odwoził, to, to zapłacę tyle, co, co, co mam za, co zapłacić czesnego normalnie w bliższej szkole nam. Także nie wiem, czy to będzie miało sens. Muszę się jeszcze zastanowić. Mam czas do jutra. Let's take for you, for you, of course. O, przepraszam, bo dzisiaj takie malutkiego robimy grillika i parę osób znajomych ma wpaść. No właśnie, żeśmy nakupowali trochę warzyw. Po mięso pojadę do Angkor Marketu jeszcze. Ale tak o rybie rozmawiam, że możemy rybę wziąć, strzelić jakąś tam na grillika. Ale tak naprawdę zatrzymaliśmy się po żarełko dla ee, Tomasa i Tosi. Pani mówi, że ma jakieś inne jeszcze robale, to bierzemy też inne. Zaliczam jeszcze tak szybko Angkor Market, dwie bagietki jakieś wzięte, teraz karkóweczki troszkę. A the chicken, chicken, egg, mm, dap. Ile tego tam jest? Ślepo, to ślepią, o niecałe półtora kilo prawie. No jest źle. No i jeszcze te kurczaki. Taki wpadek do domu na momencik. Dosłownie na chwilę zostawić te rzeczy, to co musiało skoczyć do lodówki, to poleciał do lodówki. E, reszta sobie na razie zostaje nierozpakowana, bo to wszystko będzie szło e, praktycznie dzisiaj na grilla, także... Ta piłka, o, nasz nowy Chinese. Nowy jak nowy, ale dla nas nowy. Proszę zobaczyć, jak się prezentuje. Godnie i dostojnie. Wspaniale. Bardzo dobrze. Dobra. To ja już do motoru. Jeszcze musieliśmy się zatrzymać tutaj u nas w serwisie, zanim dojedziemy do zoo. Eee, no łańcuch już jest za luźno, już ewidentnie przy zmianie biegów jest krz, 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 krz. Nie wskakuje tak jak powinien na zębatkę. To się wiąże z tym, że może po prostu spaść, a jak spadnie, będzie problem. Więc żeśmy się zatrzymali, żeby panowie nam podciągnęli go trochę.
No, tam panowie, no w sumie nie chciałem tam, żeby malowali, ale dobra. Strasznie głośno, ale dzięki temu możemy zobaczyć, jak pan będzie konstruował łuk z tych prętów. Nacina je, nacina, po czym wygina. Co zdej? Pokażę z bliska, bo teraz wam przerwał pracę, to nie hałasuje tak. Tak tam wygląda koncepcja. Poprzecinać, a potem można zaginać. Słuszne, bardzo słuszne. Trochę wolno praca idzie. Czemu mój stół tu leży wywalony? Ja rozumiem budować, ale nie trzeba od razu niszczyć wszystkiego. Dobra, idę do świnek. Przyniosłem im tak troszeczkę zieleninki. Dla królików wzięliśmy, ale co dla świnkom nie przyniosę? Sama nie widzę. Cześć kuski, co tam? Które prosiaczki cieszą się na mój widok? Które prosiaczki cieszą się na mój widok? Dzień dobry. Te dwa prosiaczki? To te dwa prosiaczki dostaną jedzonko. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Wcinamy. Od razu zrobię wam pełen wysyp. To jest takie tylko przekąseczka, niedużo mam tego, tak? Ale coś tam przyniosłem, żeby nie było, że z pustymi. No. O, proszę. Dwie kaczki zagubione. Dzień dobry, smacznego. Smacznego. Proszę sobie wcinać. Chrum, chrum. Straszny hałas tam od nas. Idę kupić coś do picia. Asia przed momentem ruszyła do, na, na lekcję. Ma lekcję angielskiego na zewnątrz. Za niecałą godzinę mają przyjechać goście. Ja e, rozpocząłem procesy tutaj e, w kuchni przygotowawcze. Tutaj się gotują jajka. Tutaj będę marynował teraz karkówkę. Zaraz muszę zamarynować jeszcze kuraka. E, kuraka to jest jedna sprawa, ale ten bekonik jeszcze. Do tego wszystkiego jest jeszcze kiełbasa. Muszę przygotować pomidorki, yy, bakłażana. No jest roboty w ho, ho, ho. I właśnie wyłączyli prąd. Taka historia. Ym, historia jakich wiele. No, czy prąd jest niezbędny? No niezbędny nie jest, prawda? Ale nie jest specjalnie jasno. Jak Państwo widzicie, taki raczej mrok. Nawet nie pół, a mrok panuje. Yy, żaden wiatrak nie chodzi, więc jest dość ciepło. No i jak nie będzie tego prądu, to nie będziemy mieli światła też specjalnie na zewnątrz. Będziemy <laughs> siedzieć po ciemku. W, o, o, nawet nie tyle ogrzewani, co prawda, oświetlani przez rozgrzane węgielki.
Mam nadzieję, że niedługo włączą zasilanie, trzeci stopień i będziemy mogli działać dalej. Ja tu przygotowuję tyle, ile mogę, póki jeszcze widno. Za godzinę sytuacja się zmieni, ale na razie jeszcze jest w miarę ok. Także działam tutaj na kuchni. Moi drodzy, zaciemnienie trwało przeszło trzy godziny, ale proszę bardzo, siedzieliśmy i było bardzo romantycznie. Ta świeczka jest zgaszona. Dlaczego? No właśnie dlatego, że jest światło. W każdym razie siedzieliśmy i było bardzo romantycznie. Nakupowałem świeczek. Tutaj te jeszcze nie jest podjarane, że się tak wyrażę. No i, i było bardzo przyjemnie, bardzo fajnie, i bardzo intymnie i romantycznie. I nagle, jak za włączeniem po prostu prądu, wszystko zniknęło i stało się takie jak zawsze. Yy, zatem tam znajomi, my w tej chwili w związku ze światem sprawdzamy, jakie straty tutaj żeśmy mieli na kuchni, co trzeba posprzątać, co trzeba po, po, powyrzucać, ale jeszcze cały czas siedzimy sobie tam. I kochani, w związku z tym, dużo kochani powiedziałem razy, no, co zrobić? Kończymy dzisiejszy odcinek. Zatem bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam serdecznie na jutro, siódma rano czasu polskiego, kolejny epizod. Dzisiaj zachęcam Was do łapek w górę, do komentarzy pod odcinkiem. I moi drodzy, <clears throat> będzie mi niezmiernie miło, jeżeli sprawdzicie, czy Wasza subskrypcja nie wymknęła się spod kontroli i po prostu nie subskrybujecie, nie wygasła. Nie, czasami zdarza się po prostu, że system sam wyrzuca subskrypcję. Zerknijcie proszę, jeśli wywaliło, to włączcie ją ponownie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Wspaniałego dnia dla Was! Trzymajcie się, do zobaczyska jutro o siódmej rano czasu polskiego. Kolejny odcinek. Na razie wracam do gości.